Bez spoilerów, ale czy właśnie uświadczyliśmy najlepsze epizody w historii Parszywej Zgrai? Nawet lepsze od wojen Klo... No dobra, dziś nie chcę być posądzony o herezję, ale od samego początku odcinek trzeci zajmuje pierwsze miejsce na moim podium, ale nie wiem, czy to nie jest z powodu takiego uczucia łomatko, da się jednak z tych hejtowanych sequeli zrobić coś dobrego, jak się chce. Oczywiście dodatkowo mieliśmy początek teamu Crosshair Omega, duo, które w najnowszych epizodach jeszcze bardziej przybiera na sile. Czy pojawi się mój ukochany Palpatine, ale nie wiem, czy pierwsze miejsce, bo sequele złe, tutaj dobre. Jest wystarczającym argumentem, bo ło matko, tutaj zero mieczy świetlnych. Oryginalne postacie bez potrzeby machania nam przed nosem Anakinem, Palpatinem czy Wuderem, którego dziady nam podpieprzyły. Jak widzieliście ostatni odcinek z memami, to wiecie, o co chodzi. I nawet w komentarzach pod tym materiałem na głównym kanale. No odcinek musiał być naprawdę dobry, skoro nie mogliście się doczekać recenzji i już tam komentowaliście te epizody. Super, że show podobnie jak Andor pokazuje cały czas, że można zrobić dobre Gwiezdne Wojny bez mieczy świetlnych. Jeszcze muszę się z tym przespać, ale po pierwsze, oczywiście dzięki za lajki, <laughs> a tak na serio, na dzień dzisiejszy szóstkę i siódemkę traktuję jako jeden wielki epizod, bo w sumie to zaskoczyli mnie, że tak świetne odcinki nie rozbili na dwa tygodnie, tylko dali naraz, ja nie narzekam, ponieważ lecą na pierwsze miejsce na naszym podium. I co takiego? Z ostatniej chwili odezwał się sam Gong Droid i powiedział: niemożliwe. Sam potężny lord z Gong Droid przyznał im order masywnego Gong Droida. Najwyższe odznaczenie w całym imperium. A tak na poważnie, no muszę się jeszcze to przemyśleć, ale nie wiem, czy nie był to najlepszy odcinek w The Bad Batch w historii. Tak zdaję sobie sprawę, że mieliśmy wcześniej zniszczenie Kamino, odcinek z Maydayem, śmierć Techa, którą ja cały czas uważam, że ostatecznie okaże się być ej no to był tylko prank ziomeczki, co według mnie mogły potwierdzić te epizody, ale o tym w spoilerach. I mój mózg, który wcześniej już został rozebany <laughs> i do dziś pozostaje na ścianie, bo gdzie filery? Poza drugim epizodem odcinki są kapitalne i tak jak zapowiedziano, cały czas jest mrocznie. Mieliśmy kontynuowaną historię z poprzednich sezonów. Klony tworzą własną rebelię, jest to mimowolnie zamieszana drużyna dziewięćdziesiąt dziewięć. Widzimy wielką niechęć klonów do Crosshaira, którego cały czas posądzają o bycie pionkiem Imperium. Ja osobiście nie wiem, co w tym jest takiego złego. O, w sumie to jest dobry moment na segment, ano, nawet hechłem, bo jak powiedział Wrecker,
Nie skaczą z radości na nasz widok. Czyli wszystko po staremu. <laughs>
w końcu pojawił się nasz tajemniczy asasyn, który, o matko, nie mogę się doczekać omówienia spoilerowego, bo może być grubo. Po raz kolejny, przede wszystkim był to odcinek Crosshaira, który, wola Boga, jak on teraz wyskakuje u mnie naprzód w rankingu najlepszych postaci tego show. Jeszcze bardziej pokazana jego relacja z Omegą, bo trochę przejął rolę Huntera? O, i tutaj w sumie część druga, ano, nawet hechłem.
Trzymaj się blisko. Tutaj naprawdę łatwo się zgubić.
Jesteś taki jak Hunter.
Jestem znacznie gorszy.
Jednak tajemniczy Tech Assassin nie jest jedynym rodzynkiem tych epizodów, ponieważ zbuntowane klony pod przywództwem Rexa ściga Wolf. I to jest grubym punktem w tych epizodach. Oczywiście ci, którzy oglądali Rebeliantów, to wiedzą, jaki konflikt się skończy, jednak i tak ciary na plecach. Jednak kłamałem, bo najlepszą postacią tego epizodu był senator z Raxos <laughs> z poprzedniego sezonu, który na samym początku, gdy idą na tajne spotkanie i nie mogą zostać wykryci. O kurde, widzicie Rexa, jak idzie full incognito mode, bo nie chce zostać wykryty. A kurde, senator Gigachad <laughs> idzie odwalony jak szlachcic z Gothica. Jeszcze <laughs> brakowało mu, żeby na bebechu miał napisane: uważam, że Obi-Wan miał low ground, bo tak cholipka nie chciał ściągać na siebie uwagi. Poza tym takie rzeczy jak świetne, logiczne sceny walk, bez takich głupotek jak w epizodzie z imperialnym oficerem będącym potajemnie synem Jabby. O nie, nie, nie. Ja wiem, to będzie maciupeńki spoiler, ale jedną scenę muszę pokazać. Improwizuj, adaptuj, przezwyciężaj. <laughs> Nie masz problemów z celnością, jeśli strzelasz <laughs> kurwa minami, no po prostu trzysta I Q. Tych momentów było o wiele więcej. Piszcie w komentarzach, czy według was też to były najlepsze epizody. I zachęcam do subowania, bo już jutro omówimy epizod spoilerowo. Link do filmu będziecie widzieć na ekranie. Specjalne podziękowania dla wszystkich wspierających oraz dwójki wybrańców Imperatora. Kufal Imperium, odmaszerować.